Minęła godzina dwudziesta pierwsza. Filip Jędruch, witam i zapraszam. Na antenie Radia Gdańsk czas na spotkanie w audycji Razem Łatwiej. Spotkanie, które poświęcamy organizacjom, które pomagają innym, robią dla innych dużo, prowadzą najróżniejszą działalność społeczną, mają wpływ na to, co dzieje się wokół. Dzisiaj poznamy Fundację Jesteśmy z Tobą. To organizacja, która można powiedzieć dopiero się rozkręca, ale ma już na koncie duże sukcesy i ciekawe historie. Poruszymy w tej rozmowie kilka wątków, ponieważ jednym wątkiem będzie opieka, podziękowania, historie osób starszych i to, jak ważne jest słuchanie tychże historii. Drugim wątkiem z kolei będzie rehabilitacja, gabinety, będzie także mowa o koktajlu tlenowym. Serdecznie zapraszam.
Widziałam wiatr o siwych włosach, roznosił spokój wśród pól. W ciepłe babie lato kości grzał, a innym razem lasy kosił, spadał ostrzem z gór. Młody był, Bogiem był i gnał, wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Broni się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat. Ilu ludzi czas wyleczył z ran, zamienił w spokój burzę krwi.
Krystyna Mania, prezes Fundacji Jesteśmy z Tobą.
Na początku musimy zacząć od początku, czyli jak to wszystko się zaczęło. Fundacja już działa, już prowadzi działania, ale jak to było na początku? No, co doprowadziło do fundacji, do powstania fundacji?
Pracowałam jako opiekunka w spółdzielni socjalnej Solec i tutaj bardzo duże podziękowania dla kierowniczki Beaty, która jest tam, naprawdę dużo mi dała, nauczyła mnie opieki. I patrząc Na opiekę, na podopiecznych, którzy tego bardzo potrzebują, ale potrzebują również aktywizacji przede wszystkim, nie tylko zwykłej opieki. Postanowiłam założyć fundację Jesteśmy z Tobą. Początki fundacji były dwie osoby. Półtorej roku temu ja i opiekunka pani Marianna. To był cały skład. Później doszła do nas Irina, która jest w tej chwili koordynatorem. Będzie prowadziła gabinety, bo jest też świetną fizjoterapeutką. Później poznałam panią dyrektor Niemkiewicz z MOPR-u. Dzisiaj ta współpraca bardzo fajnie się rozwinęła. Mamy podpisaną współpracę. Dalej Irinka właśnie, bo zatrudniam tylko osoby z Ukrainy, tylko dziewczyny. Są to opiekunki medyczne, to są farmaceutki, jest też lekarka Olga, więc w tej chwili mam same. One mają bardzo dużo empatii, bardzo fajnie wykonują ten zawód, one tylko podchodzą z serca. I później po kolei tworzyłam zespół, spotykałam po prostu ludzi dobrej woli, którzy uwierzyli we mnie. Przyszła właśnie osoba, która dała nam bardzo duży wiatr w żagle, to jest pani Iga Kopeć. Dużo nam dała, dużo nas nauczyła. I następnym przystąpiliśmy do projektu O W E S Dobra Robota, gdzie właśnie pozyskaliśmy pieniążki na gabinety, na stworzenie nowych miejsc pracy. Później też wygraliśmy, nie wiem, innowacje Opieka Plus Poznań, z Poznania. Tutaj mieliśmy też szkolenie. Doszła Beata nasza, bo ja tak się śmieję, że to jest moje sumienie, moja prawa ręka, bo naprawdę jest dziewczyna no niesamowita. Kamila doszła, doszła Paulinka i w tej chwili to jest taki piękny zespół, już taki naprawdę, bo fundacja to są ludzie. To jest zespół, który stworzyłam, a on jest naprawdę cudowny. Ja mogę na nich polegać zawsze.
To teraz może trochę z tej drugiej strony. Ile osób jest pod opieką i co to za osoby? To są głównie seniorzy.
To są seniorzy, osób mamy w tej chwili, my nie mamy dużo osób. My mamy w tej chwili około piętnastu szesnastu osób, ale cały czas dochodzą, bo niestety podopieczni no, są w pewnym wieku i odchodzą, więc jest to cały czas rotacja. Te osoby, które my się opiekujemy, to są starsi ludzie, którzy potrzebują pomocy. Wie pan, kiedyś było coś takiego, że opieka była automatyczna, bo były rodziny wielopokoleniowe. Więc tutaj nie było dylematu. Dzisiaj większość, no mamy taki, mamy takie życie, że wyjeżdża za granicę lub pracują bardzo wiele godzin i nie mają czasu, żeby poświęcić, więc chcą dobrej opieki. I są to ludzie, których my aktywizujemy, z którymi idziemy na spacery, mamy masaże, są gimnastyka, więc my ich próbujemy wyciągnąć, żeby byli dalej aktywni. Nie jest to stricte opieka, że trzeba nakarmić, przewinąć i tak dalej, tylko aktywizować. My na to kładziemy największy nacisk. I wie pan, zawsze mówią, że nie udała się Panu Bogu starość. A to jest nieprawda. Byliśmy dziećmi, trzeba nas było przewinąć, nakarmić, broiliśmy.
A dzisiaj życie tylko zatacza koło. I to jest sprawdzian z człowieczeństwa, nic więcej.
Mam wrażenie, że w takiej opiece, my zresztą o tym też rozmawialiśmy, chodzi także o towarzystwo, o to, żeby nie czuć się samotnie, żeby z kimś te chwile spędzać codzienne. Tak jest?
Znaczy powiem, że to jest przede wszystkim właśnie towarzystwo. A ci ludzie, to jest historia. Historia, której nie ma w książkach i oni bardzo lubią opowiadać godzinami. Jeżeli ich ktoś słucha, to psychika odpoczywa i w tym momencie on się czuje lepiej fizycznie. I tu jest przede wszystkim, tak jak pan mówi, towarzystwo, wejście na spacer, porozmawianie. I tutaj właśnie mamy tą innowację poznańską, mamy opiekę wytchnieniową, gdzie możemy poświęcić czas, rodzina może sobie odpocząć, wyjść do kina, a my zostajemy w tym momencie z podopiecznym. I my możemy z nim porozmawiać, wyjść na spacer. Mamy pana, który czyta wiersze po naszej opiekunce swoje własne, pan Aleksander. Mamy panią Helenkę, która, no to jest po prostu historia gdańska. Historia. Jest gdańszczanką i tego się nie przeczyta w książkach nigdzie. To jest, a poza tym kultura. To jest taka, wie pan, dawna kindersztuba. Tego nie ma dzisiejsza młodzież, a w każdym razie nie w takim dużym stopniu. Był pan Adam, no już go nie ma, który był pierwszym absolwentem szkoły morskiej. Tak. Pani Helena, która była pierwszą absolwentką architektury. Są to podopieczni, którzy kończyli szkołę. Pan Ryszard, który tutaj przyjechał z Wołynia. Historia Wołynia nawet mam spisaną, bo on ją spisał. To są właśnie podopieczni, którzy by chcieli bardzo przekazać tą historię. Bardzo. Więc my ją słuchamy. To dla nich znaczy bardzo, bardzo wiele.
A co dla pani oznacza ta praca? Co ona daje? Dlaczego jest ważna?
Dlaczego? Dlatego, że są podopieczni zostawieni sami. Wiele jest zostawionych sam, samym sobie i nie potrafią sobie poradzić. Na przykład mam małżeństwo, gdzie całe życie, wie pan, to jest pokolenie powojenne. Ono jest nauczone oszczędności, ono nigdy nie wyjeżdżali, po prostu nie znają, tak jak dzisiaj nasze pokolenie, czy jeszcze młodsze wyjeżdżają na wczasy, na urlopy. Oni nie. Oni kładli nacisk na wykształcenie dzieci. Niekoniecznie się to sprawdza, bo dzisiaj dzieci wykształcone no siłą rzeczy pracują po dwanaście czternaście godzin. Oni zostają sami. Sami na siebie, zdani na siebie. I ktoś, kto ma dziewięćdziesiąt lat, on się boi już wyjść, że się przewróci. Więc mnie sprawia to przyjemność, kiedy no właśnie na naszej stronie jest dużo pochwał dla opiekunek, że Mam fundację, która świadczy usługi naprawdę na wysokim poziomie. I z tego jestem dumna, że dziewczyny podchodzą do tego naprawdę, tak jak mówiłam, z sercem, z empatią. Nie jest to dla nich tylko podopieczny. My z niektórymi rodzinami jesteśmy zżyci jak z rodziną. Jak z rodziną.
Mam na imię Irina Judzina, pracuję w fundacji jako koordynator. Zajmuję się właśnie w gabinetach, których my otworzyli, jako rehabilitant i masażysta. Oferujemy przede wszystkim to bardzo ważna rzecz na ten moment, to jest rehabilitacja dla osób po kowid, jakie obejmuje cały kompleks, który składa się z specjalnych ćwiczenia dla powstania aktywności fizycznej i poprawy funkcjonowania układu oddechowego. Ten kompleks pomaga wzmocnić organizm, poprawić swoją kondycję, złagodzić duszności. Ćwiczenia z ludźmi cierpiącymi na chorobę Parkinsona. Wszyscy wiemy, że to jest bardzo ciężka choroba i potrzebuje wsparcia i pomocy. I trzeba pamiętać, że tylko regularne ćwiczenia pomaga i prowadzi do sukcesu, czym ja i zajmuję się z ludźmi. Mamy także jeszcze taką nowość jak pianka tlenowa. Ciężko pracujemy, mało odpoczywamy, stosujemy diety. Wszystko to negatywnie wpływa na zdrowie i prowadzi do rozwoju różnych chorób. Jak sobie z tym radzić? Na ratunek przyjdzie pianka tlenowa. Skąd wiesz, czy musisz korzystać z tej pianki? No, jak masz na przykład bezsenność? Ostatnio zauważyłaś, że pogorszyła się twoja pamięć. Masz problem ze skórą albo brak energii. To na wszystko pomaga właśnie ten koktajl. No bo to nie jest tylko właśnie koktajl, który smakuje, ten taki napój, ale jeszcze przydatny zabieg dla poprawy ogólnej kondycji organizmu. Pianka zawiera dziewięćdziesiąt procent właśnie tlenu. To jest nie tylko smaczne i pięknie to wygląda, no ale i taki napój, który naprawdę poprawia, ale tylko regularne przyjęcie właśnie tego napoju doprowadzi do sukcesu. Ja pracuję jako masażysta i także jako rehabilitanta w fundacji. Pracuję ze starszymi osobami i z ludźmi, którzy e, mają jakieś problemy z poruszaniem, którzy po jakimś problemom e, powstanym, po udarze lub problemach w stawach, żeby poprawić swoją kondycję. Nawet pracuję z ludźmi, którzy by chcieli po prostu zmniejszyć swoją wagę, swoją masę ciała, nie schudnąć. Dla takich ludzi też mamy ćwiczenia i różnego rodzaju kompleksy na odchudzania, na poprawę swojej odporności. Indywidualnie dopasujemy termin, godziny czasu pracy z ludźmi. No i ustawiamy już wtedy grafik.
A jak ci ludzie reagują? To dla nich jest Miłe? Cieszą się z tych spotkań?
Tak, ja bardzo była zdziwiona, że właśnie na tą chwilę jest dużo różnych takich um, zakładów, jak siłownia i takie różne rodzaje, na przykład gdzie jest ćwiczenie i różne zabiegi. Ale czasami osoba potrzebuje indywidualnie, nie? Bo nie każdy by chciał właśnie być, współpracować na przykład tam, gdzie jest dużo osób, że tak um, jest jakieś tam problemy na przykład z komunikacją z ludźmi, bo chciałby być sam na sam z trenerem, nie? No i właśnie takie gabinety dlatego otworzyliśmy, żeby być i dopasować do każdej osoby. Bo ważne, w, w jaki czas osoba potrzebuje tych ćwiczeń, bo to jest tak różnie, z, z którymi ja pracuję z rana, którzy na przykład ma chwilę sobie po pracy, to też ważne. Dla ludzi, którzy pracują w biurze i cały dzień na przykład nie mogą złapać tego powietrza. Przychodzi do domu osoba, jest zmęczona. Jakby to też bardzo ważne, nawet na chwilkę osoba wpadnie, żeby spróbować, jak to ma piętnaście minut wpadnie, żeby spróbować na właśnie tą piankę tlenową. I to już, i to już już dobrze, i to już poprawi zdrowie. Oczywiście, nawet pierwszy raz, no dla mnie to też było tak ciekawe oglądać, pierwszy raz spotkaliśmy tak z ludźmi, którzy mówili, mmm, ale to smaczne. A potem na, na, na następny dzień mówię, Boże, Boże, cały dzień na nogach zrobiła dużo pracy i była po prostu aktywna. Skąd te siły? A ja mówię, ale to jest takie stare, zabyte, ale bardzo mocne mm, taka naprawa organizmu, nie? No to naprawdę pomaga. Na przykład mówiła już, że dla pracowników biurowych, tak, dla dzieci, dla kobiet w ciąży, Osoby starsze i wszystkie, którzy chcą poprawić swoje zdrowie i zapobiegać chorobom przewlekłym, nie? No takie ogólnie na przykład charakterystyki, które może być. Mamy różnego rodzaju masaże. Na tą chwilę teraz już Państwu powiem, co my mamy. Masaż leczniczy, masaż pleców, masaż intensywny, masaż całego ciała przy pomocy właśnie tego pistoletu, który my kupili dla masażu i masaż całego ciała gorącymi kamieniami, taki już relaksacyjny. I wszyscy chyba wiemy, że masaż to jest taki najważniejszym, ja, ja myślę, że najważniejszym taki metod terapii, który pomaga no, na takie narzędzia skóra, aparat więzadłowy, mięśnie, stawy, układ krwionośny i limfatyczny. Dlatego, że jak macie czas, jak macie jakieś problemy, to poproszę zadzwonić do nas, czekamy każdą chwilę i będziemy bardzo wdzięczni. Do zobaczenia.
Kamila Strzelczyk, jestem specjalistą do spraw projektów.
Jak zaczęła się Pani przygoda z fundacją, z tym wszystkim, co fundacja robi?
Zaczęła się ona niedawno, ponieważ w czerwcu tego roku, także jestem bardzo, bardzo świeżym pracownikiem, teoretycznie się dopiero uczę wszystkiego, przechodzę różnorakie szkolenia właśnie dotyczące pisania projektów, aczkolwiek praca bardzo mi się tu podoba, fundacja pomimo tego, że też jest młoda, bardzo szybko, w szybkim tempie się rozwija, Rozszerza swoją działalność, co bardzo mi się podoba, ponieważ widzę tutaj, widzę siebie po prostu w tej fundacji, no i widzę też, że do, dobre rzeczy robi, także fajnie, że się to wszystko rozwija.
A jeśli chodzi o opiekę, bo jakby jest tutaj też pewne zaplecze, jeśli chodzi o doświadczenie opiekuńcze, a czy pani ma jakieś takie doświadczenie, albo jak to obserwuje?
Ja jako ja osobiście nie mam takiego doświadczenia, aczkolwiek mamy tutaj pracowników, to znaczy opiekunki właśnie, które mają duże doświadczenie właśnie w tym zakresie. Niektóre z nich są pielęgniarkami z zawodu, mamy też lekarkę, która jest też u nas opiekunką i mają też inne opiekunki doświadczenie z poprzednich miejsc pracy, także kadrę mamy wykształconą w, w tym kierunku i która świetnie sobie radzi i też nasi opiekunowie bardzo sobie cenią tę pracę.
Chciałbym zakotwiczyć do tego, co pani powiedziała, że widzi siebie w fundacji. Czy to ważne, żeby mieć takie spójne miejsce pracy właśnie ze sobą, ze swoimi jakimiś wartościami, z tym, co dla nas ważne?
Oczywiście, że tak. W pracy spędzamy dużo czasu, większą część swojego życia, także jest, to jest coś fantastycznego robić to, co się lubi i to, co się kocha. Praca przymuszona na siłę nie wnosi nic dobrego i do swojego życia, i do pracy pracodawcy. Praca z seniorami dla seniorów niesie dużo dobrego, czują się oni zaopiekowani, tak? Że ktoś o nich dba, ktoś, kto z nimi spędzi czas. O, oprócz tej opieki takiej codziennej też spędzamy, <laughs> chciałam powiedzieć w imieniu swoim, ale opiekunki spędzają czas na na przykład czytaniu wierszy, rozwiązywaniu krzyżówek, wspólnych rozmowach. Także to jest też czas nie tylko taki opieki, ale też wspólnego spędzania czasu ze sobą. Także opiekunki wraz z podopiecznymi są zżyte też na takim gruncie towarzyskim. I to jest fajne, bo seniorzy się po prostu wtedy lepiej czują psychicznie, nie tylko fizycznie.
No właśnie, tutaj zaczęliśmy trochę mówić o nastawieniu. A jak nastawienie w zespole fundacji? Bo to jest właśnie specyficzna taka działka. Nie dość, że fundacja, to jeszcze na dodatek jest to coś dobrego, coś, co się robi dla innych ludzi. Myślę, że to też pozytywnie napędza i robi taką no, dobrą atmosferę chyba.
Na pewno dobrymi takimi sytuacjami są podziękowania rodzin, podziękowania same, samych podopiecznych, którzy są wdzięczni za, za tą pomoc. Są to fajne chwile właśnie, takie fajne chwile jak podopieczni, no widać ich, ich, że tak powiem, na przykład postępy, że już lepiej się czują, lepiej sobie radzą, lepiej, że tak powiem, funkcjonują, ich psychika też inaczej funkcjonuje, także to jest właśnie fajne, tak? Często jesteśmy w kontakcie teoretycznie codziennie, nie jesteśmy taką grupą, że tak powiem, która się widuje codziennie, ale w kontakcie jesteśmy codziennym, czy telefonicznym, czy mamy też taką grupę na Messengerze, która się po prostu kontaktuje z Naszą panią prezes potrafimy dziennie też porozmawiać około godziny na różne kwestie. Wiadomo, mamy teraz czas pandemii, nie spo-, nie spotykamy się tutaj codziennie, pracujemy część zdalnie, część pracy wykonujemy wspólnie, mamy jakieś zebrania, na których omawiamy pewne kwestie, wtedy się spotykamy. Mamy też takie sytuacje, że spotykamy się u naszej pani prezes w domu. Gdy trzeba coś wykonać, jakąś pracę, która zajmie dłużej czasu, to wtedy i nawet i obiad dostajemy, że tak powiem, w tym czasie. To jest tak po prostu, mamy taką rodzinną wtedy sytuację. Bardzo się tutaj nam dobrze pracuje. Zespół mamy, tak jak wspomniałam, świeży dosyć, parumiesięczny wręcz, zwłaszcza ja i, i koleżanka, która też równocześnie ze mną przyszła, ale czujemy się, jakbyśmy się znali już od lat, także świetnie nam się razem współpracuje. I dzięki pani prezes, która też potrafi tak bardzo ze sobą wszystkich zżyć, zgrać, dopasowała nas tak charakterologicznie, pasujemy do siebie wszyscy, że nie ma żadnych zgrzytów, wszyscy działają tak jakby jednym trybem.
Paula Drygalska, jestem fundraiserem. Trafiłam na takie bardzo niepozorne ogłoszenie. Odezwałam się i był odzew z drugiej strony, po czym bardzo miło zaczęła się rozmowa i doszło do tego, że przyszłam tutaj. Byłam na rozmowie kwalifikacyjnej i dostałam telefon, że będę pracować.
Fundraiser, fundraiserka to jest takie dość niespotykane jeszcze w polskich organizacjach pozarządowych stanowisko. Jaki jest dokładnie cel?
Celem fundraisera jest pozyskanie środków dla fundacji różnymi sposobami. Też się uczę dopiero tego stanowiska i uczę się, co tak naprawdę się robi na tym stanowisku. Nawiązywanie kontaktów, utrzymanie kontaktu, partnerstw jeszcze do końca nie wiem.
A jak wygląda ta praca w fundacji, tak z perspektywy osoby, która właśnie dołączyła do zespołu, spojrzała i powiedziała, to jest fajne, chcę to robić?
W sensie ogólnym jest bardzo fajnie, jest współpraca i to się bardzo liczy dla mnie. Nie robimy czegoś samodzielnie, też spotykamy się, staramy się współpracować ze sobą. Każdy ma coś ważnego do powiedzenia i to jest bardzo fajne, bo można z wielu rzeczy stworzyć jedną bardzo fajną rzecz. Pomoc osobom starszym, tym bardziej, że też mam w rodzinie osoby starsze, babcie, tak, dziadków już nie, ale babcie tak i widzę, że taka pomoc jest bardzo potrzebna. Mimo wszystko, mimo to, że babcie starają się być samowystarczalne i robią wszystko same, to ta pomoc niestety no, przychodzi moment, że gdzieś tam musi być i to jest taki chyba nadrzędny cel.
A docierają do Pani jakieś, nie wiem, no, sygnały od tych osób, którym pomagacie? Coś wiecie? Dzielicie się tym na forum?
Tak, to takie historie tak, tylko sukces bardziej organizacyjny, tak, że coś nam się udało załatwić, że udało nam się wejść na przykład w jakiś projekt, że zaczynamy jakąś nową rzecz i ją zaczynamy testować.
Chciałem zapytać o gabinety też, bo to jest jakby kolejny duży projekt, kolejna duża działka, druga myślę taka solidna gałąź fundacji. Jak to wygląda, gdzie one się znajdują?
Gabinety znajdują się na Grunwaldzkiej przy skrzyżowaniu z Miszewskiego. Gabinety są dwa.
Gabinet do ćwiczeń i gabinet do masażu. Mamy też koktajle tlenowe, które są nowością u nas, tak naprawdę, bo nigdzie indziej ich nie znalazłam. Mamy też masaż, yy, mamy różnego rodzaju terapię, magnetoterapię, yy, terapię prądem, różne masaże też relaksacyjne, z tego co wiem, i lecznicze. Mamy też gabinet yy, ćwiczeń, gdzie znajduje się mata, przyrząd do ćwiczeń, taka, taka drabinka właśnie do ćwiczeń, na której można się podciągać. Jest też piłka, step do ćwiczeń, także wszystko jest profesjonalnie wyposażone.
Beata Kemprowska. W sumie pracuję jako wolontariusz w fundacji. Trafiłam do fundacji poprzez inną fundację, gdzie byłam w projekcie i właśnie tutaj byłam w fundacji naszej na stażu przez pięć miesięcy. No i po prostu tak ta zainteresowało mnie ogólnie pojęcie fundacji, praca w fundacji i po prostu tutaj zostałam. Fajne jest, bo fajne jest w sumie pomaganie innym osobom i też właśnie patrzenie, jak ta fundacja no, no, bo dopiero jakby startuje, w jaki sposób można pomóc, w którą stronę można tą pomoc jakby rozwinąć. Pomagamy osobom starszym, no taki jest nasz cel, ale w sumie też pomagamy rodzinom tych osób starszych, bo na przykład taka opieka wytchnieniowa, no to dotyczy jakby rodzin, bo my im pomagamy, my im jakby chcemy ulżyć w ich po prostu sytuacji, w jakiej się znaleźli. Nie każdy sobie potrafi poradzić, patrząc na przykład jak tata czy mama, czy nawet jakaś tam najbliższa osoba po prostu się starzeje i no niestety no to też ma jakieś tam swoje konsekwencje i, i to jest trudne psychicznie dla takich osób, szczególnie dla rodziny, z czego sobie w sumie sprawy nawet nie zdajemy, jakie to jest ciężkie.
No bo też stajemy przed pewnymi wyborami, mówię o perspektywie osób właśnie, które starzejących się członków rodziny, że no trzeba w pewnym momencie wyjść do pracy na przykład i te osoby siedzą same.
Mhm. Też, to też, ale też to jest bardzo ciężkie psychicznie. Nie, nie każdy sobie potrafi nawet poradzić w ten sposób, że na przykład spędzać te siedem osiem godzin z osobą, którą pamięta, jaką tą osobę aktywną, z pełną jakiejś pasji, a w tej chwili to jest osoba, która gdzieś się zamyka w sobie i ciężko nawet czasami ją z tej skorupy wydobyć. Po prostu no, staje się taką osobą mniej aktywną, mniej, mniej kontaktową nawet.
Jeśli chodzi o te usługi, które się dzieją, czyli o tą pomoc, jak taki dzień można takiej osobie zaplanować? Co się dzieje po prostu?
No najważniejsza, tak według rodziny, to jest zawsze ta pomoc, czyli powiedzmy ugotowanie, posprzątanie, wyjście na spacer, ale my też widzimy, że to nie tylko to jest ważne, najważniejszy jest kontakt z tą osobą, czyli że ta osoba może do kogoś się odezwać, ktoś ją wysłucha, mimo że na przykład to będzie dziesiąty raz ta sama historia opowiedziana, gdzie rodzina już po prostu babcia nie mów dalej, ale no my jesteśmy od tego, żeby wysłuchać, żeby dać tej osobie właśnie tą szansę wypowiedzenia się. I właśnie bardzo często widzimy, że nawet tam, gdzie rodzina się opiekowała taką osobą, No to zawsze to jest tak, tutaj masz coś do zjedzenia, tu masz posprzątane i, i tam parę zdań i to się kończy. A w momencie, kiedy ta osoba ma styczność z opiekunką, która z nią rozmawia godzinę, czasami dłużej, to te osoby jakby stają się bardziej otwarte. Widać po prostu zmiany w tych osobach i to też często na przykład rodziny same są zdziwione, jak to możliwe, że przecież ta osoba już tam nie, mo- nie można było z nią porozmawiać, a ona raptem staje się aktywna, ona chce wyjść na spacer, chce wyjść z domu i, i to jest jakby no sukces taki opiekunek naszych.
I obserwujecie takie historie, takich przemian faktycznie i docierają do was takie głosy od rodziny?
Tak, obserwujemy i często właśnie też podziękowania nawet dostajemy od rodzin, że no dziękują nam po prostu za to, że jak, jak my się opiekujemy takimi osobami starszymi.
No bo to przebywanie, ta empatia, to, że się słucha, to trochę wychodzi, mam wrażenie, poza te usługi standardowe. Mamy tą opiekę typu właśnie posprzątać, ugotować, wyjść na spacer, no ale jednak trzeba serca do takiej pracy i to jest coś spoza usług, że tak powiem.
Patrząc chyba po każdym z nas, nie każdy się nadaje, że tak powiem, żeby być opiekunką takiej osoby starszej. To naprawdę przede wszystkim, według mnie oczywiście, to jest cierpliwość niesamowita, podejście do takiej osoby, umiejętność wysłuchania takiej osoby przede wszystkim. Bo często jest tak, że my nie słuchamy, co ktoś chce, tylko no, też na przykład tutaj się spotykamy, nawet patrząc na projekty różne, które są pisane, uaktywnij tą osobę, że tutaj spacery, Nordic walking, że cały ta czas ta osoba ma być aktywna, a może dajmy odpocząć, na przykład tak jak mamy gabinety masażu, może wyślijmy taką osobą na masaż, niech sobie godzinę poleży, niech zostanie wymasowana, dopieszczona i może tego potrzebują też starsze osoby. I to jest chyba taki często błąd, że nie pytamy, co one właściwie chcą. Tylko jest tak z góry narzucone, że ją trzeba uaktywnić, ona musi się ruszyć, musi tutaj wszędzie aktywnie być, ale może właśnie też czasami trzeba w tą stronę podejść.
Chciałbym zapytać teraz o to, gdzie można szukać informacji o fundacji i gdzie można znaleźć jakieś dane kontaktowe. Na pewno strona, na pewno Facebook.
Na stronie, na Facebooku też będziemy teraz zamieszczali właśnie dane dotyczące gabinetów, no bo te gabinety są teraz otwierane, więc na pewno też będziemy trochę pisali o zabiegach, jakie są zalecane dla osób starszych, czy które mogą takie osoby starsze mieć. Tylko też jest zawsze jedna uwaga, kontakt z lekarzem. Najlepiej przed zabiegiem po prostu skontaktować się z lekarzem, żeby mieć tą zgodę, że, że jest okej, że ten zabieg w jakiś sposób nam po prostu nie zaszkodzi. Nawet do zwykłego masażu to jest ważne. Często sobie z tego sprawy nie zdajemy, że wszystko, co dotyczy jakby naszego ciała, mimo wszystko powinno być skonsultowane z lekarzem.
A co przed fundacją? Jaka powinna być przyszłość? Jaka będzie? Może jakoś tak sprawczo potraktujmy to pytanie.
No właśnie szukamy projektów, ale chcemy też iść w innowacje, czyli właśnie w coś, co pozwoli nam udoskonalić to, co robimy, co po, po jakieś wprowadzi nowe elementy właśnie do naszej opieki, żeby ona była jeszcze lepsza i bardziej skuteczniejsza i żeby właśnie pomagała tym starszym osobom no, jak najgodniej te, ten proces starzenia tak jakby przechodzić.
Czas nas uczy pogody, zaplącze drogi, pomyli prawy, im zboże oddzieli od trawy. Broni się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody. Tak od lat.